Hej, mam dla was kolejny materiał na temat nowego dodatku Secrets of the Obscure. Tym razem ArenaNet podzieliła się z nami informacjami na temat riftów. Na początku mamy krótką informację na temat Cryptis, czyli tej demonicznej rasy, z którą będziemy walczyć. Tutaj za dużo o nich nie ma, tylko powiedzieli, że znajdziemy nowych sojuszników, aby zatrzymać ich inwazję. Jeśli już mowa o tych sojusznikach, to właśnie chodzi o członków Astral Warda, czyli tej organizacji, do której dojdziemy. Otrzymamy od nich specjalny przedmiot, który nazywa się Heart of the Obscure. Będziemy mieli także osobne masterki z tym powiązane i ten przedmiot właśnie będzie nam służył do otwierania i do zamykania riftów. Poniżej mamy nieco więcej o riftach, co jest powiedziane, że to będzie permanentna opcja na Open World Content. Takie rifty pojawiać się będą oczywiście na terenach nowego dodatku, czyli Secrets of the Obscure, na centralnej Tyrii, na Kancie, a także na Crystal Desert. Te rifty na terenach niepowiązanych z dodatkiem będą miały swoją tygodniową rotację. Jak to będzie wyglądać? No mniej więcej tak, że podchodzimy do rifta, otwieramy go tym specjalnym przedmiotem, wychodzą z niego Cryptis, trzeba ich pokonać, oni potem dzwonią po swojego bossa, przychodzi przykładowo jakiś czempion i potem jak się z nim uporamy, takiego rifta będzie można zamknąć i polecieć do kolejnego. I tu też taka ważna informacja, że przeciwnicy, którzy wychodzą z tych riftów, skalują się z ilością graczy, którzy z nimi walczą. Po tym jak zamkniemy takiego rifta, dostaniemy esencje, które będziemy mogli wykorzystać do krawcenia broni, armorów, w tym też tych legendarnych, i będziemy mogli je także wykorzystać, aby podbić sobie trudność takich riftów. Więc jak widzicie, całkiem ciekawie się to zapowiada, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. I to by było na tyle w tym krótkim materiale. W komentarzach poniżej możecie dać znać, czy podoba wam się ta mechanika riftów. Zapraszam również na Discorda oraz na Twitcha, wszystkie linki macie w opisie. Trzymajcie się i do następnego, hej!